La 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 la. La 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 la. Za oknem śnieg, minus dwadzieścia, a ja przy kominku z herbatą. W głowie hawajskie palmy, turkusowa woda, słońce opal mnie na złoto. Oj, ta na plaża, kokos i ananas. Oj, tana, bikini, drink z palenką. No szczypie mrozem w sercu lato gra. Laski blacha lecą na Karaiby, tralala. Oj, ta na plaża, kokos i ananas. Oj, tana, bikini, drink z palenką. No szczypie mrozem w sercu lato gra. Laski blacha lecą na Karaiby, tralala. Na tapecie zdjęcie z Bali, skarpety wełniane i koc grzeje mnie. W radiu leci Hawaje, Hawaje, ja tańczę przy piecu, w snach biegam boso po gorącym piasku. Oj, dana plaża, kokos i ananas. Oj, dana, bikini, drink z palenką. Zamiast zimy raj, zamiast czapki kwiat lotosu. Laski ta też to tu raz pa, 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 lbancie mas. La, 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 la. La, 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 la.